Witam was wszystkich bardzo serdecznie, drodzy widzowie, w trzecim odcinku z naszego cudnego sklepu. Lisa gdzieś wciął, nie wiem, chyba gdzieś na parkingu zgubił.
Odwróć się.
O, dzień dobry, Lisu.
Dobry.
Store is open. Tak, pamiętacie, my tutaj troszeczkę uzupełniliśmy nasze zapasy. Mamy dużo mleka na sklep, na stanie. Troszeczkę mamy tej, to jest Tuscan Inspired Bean Soup. Czemu ja tam widzę pieczarki, to ja nie wiem na tym.
Też nie wiem. Może masz ochotę na pieczarkową.
Ale ma dwie... Tam jest dwieście pięćdziesiąt kalorii.
Oh, this one's on my list.
O, o pani ciasteczka kupuje. Okej.
Same ciasto kupuję.
Okay. No. Tak niezdrowo.
I zupę. Twoją zupę wzięła. Pieczarkową fasolową.
Yo! Zupę wzięła. I ciasteczka ananasowe.
Najrzadziej kupowana rzecz.
No chyba tak, no naprawdę najrzadziej kupowana rzecz.
What I need.
I jak będzie ktoś powyżej trzydziestu dziewięciu dolarów, musisz to krzyknąć.
No rush today.
No to jest nasz rekord.
Just
Powyżej chyba.
No tak, powyżej trzydziestu dziewięciu, to jest nasz rekord.
what I was after.
Powiedziałeś poniżej.
Tak, to już...
These thanks.
No. trzydzieści dziewięć dolarów to nasz obecny rekord.
Just what I was after. Exactly what I need.
Taka prawda.
Mhm.
Exactly what I need.
Exactly what I need. Chyba ceny mi się podobają, bo nikt się nie skarży.
This, I'm out.
Bye.
Just these, thanks.
I got my price.
Okidoki, okidoki, okidoki.
Just what I was after.
I patrz, teraz mamy miejsce na twoje piwo.
Czekaj, bo coś...
This is perfect.
Let's get these scanned.
Just what I was after.
Just what I was after.
Change prices. Yy, tutaj.
What I was after.
jeden i pół. Dobra. Już jest cena na, zrobiona. Trochę mleka zużyli. Jezus.
I think I'll use my credit card.
Just what I was after.
Proszę mnie tu przepuścić, jak chcę tutaj dołożyć mleko na te. No przeszkadza, kurde, cholernik, nie?
Just these today.
W sumie by tutaj nie, no to musi być osobne na mleko, nie żeby mleko łączyć z piwem na jednym jednej lodówce, no bez przesady. Cipe, ciperki trzeba. Ciperki dołożyć.
Thanks for the quick service. Thanks.
Mm, jak to wygląda? E, ryżu może trochę. Czy mamy tu gdzieś ryż? Pełno płatki dołożę. A jeszcze mamy miejsce. Proszek lisa trzeba też dołożyć.
Exactly what I need.
Twój ulubiony.
Tak.
Wiesz, wiesz co ja myślę?
Just what I was after.
Że kupimy specjalny regał i kupimy po prostu go cały, zapełnimy proszkiem do prania.
No, można.
That's too expensive.
Co jest za drogie, gościu?
This is perfect. Let's get these scanned.
O, trzeba z-, z-, idę zobaczyć, co tam mamy.
They don't have what I need.
Czego, czego, czego niby według was nie ma? E, czego mamy mało? Mąki, oczywiście, wiadomo. Okej, zamówiłem parę rzeczy,
Exactly what I need.
żeby było lepiej.
This one's on my list. Just these things.
I dostawa, dawać tą dostawę. I najlepsza zupa na świecie.
This looks good.
Bye.
E, ryż.
This should do it.
O, cały poszedł. To co, zbieramy chyba na ulepszenie sklepu, nie? Na ten poziom.
No chyba tak.
I piwo Schneider.
Exactly what I need. Why is this so expensive?
Dużo piwa.
Just what I was after.
Chyba to jest ostatnia rzecz, jakiej nie mieliśmy.
Chyba,
Proszek widzę dołożyć trzeba. A, nie ma proszku?
Exactly what I need.
Ciastecka. Trzeba dołożyć ciasteczek. Kolejne ciasteczka.
It's too expensive.
Just these things.
I co niby jest za drogie? Wszystko ma ładne ceny.
Get these. Goodbye. Let's get these scanned.
Okej, piwo Einzig na półeczkę. Kolejne piwo Warcik. Co to, to, nie wiem, kto te nazwy wymyślał, naprawdę.
że jakiś Niemiec.
Może. Mamy w cholerę mleka.
Potem postawimy specjalnie mlek, półkę mlekową.
No znowu karton mi poszedł na przygodę, nie?
Bring these
Pora na przygodę.
No, jakoś nie byłem fanem tej bajki.
Też nie. Bywały lepsze.
No, zgodzę się. Pewnie nas teraz za to zaciukają jacyś <laughs> ludzie.
Zapraszam. Proszę spróbować szczęścia.
<laughs>
This is better.
To jest perfekt.
Co jest perfekt? Coś tak, co, co, co?
Mleko.
A.
Nice. Exactly what I need.
Kurde, chciałbym, żeby dodali tutaj chleb do tej gry, bo jeszcze nie ma chleba. Piwo jeszcze.
Weź się przesuń.
A, okej, okay, już. Dostawa mąki.
Just what I was after.
Thanks. Bring those out.
Exactly what I need.
Przynajmniej się cieszą ci klienci.
Just what I was after.
Okej. Dokładamy
Just what I was after.
Exactly what I was looking for.
mister Wash.
This is perfect.
Exactly what I was looking for.
Pricey.
Mm.
Exactly what I need.
Z czego się jeszcze potrzebujemy? No trochę płatek potrzebujemy. Mm.
Just what I was after.
Dobra, kupiłem troszeczkę płatek śniadaniowych.
Just these today.
Mhm.
This is just what I need.
No, znowu lewitujący karton.
Thank you. I think I'll use my credit card.
Ciekawe, na jakim silniku to jest zrobiona ta gra.
Trzeba poszukać, może gdzieś jest napisane.
Okej, dołożone. Myślałem, że więcej tego zamówiłem, ale dobra, no jeszcze chiperki bym dokupił. I potem możemy wreszcie ulepszyć sklep. Już za niedługo. Bym troszeczkę oszczędził, żebyśmy mieli odrobinę więcej, nie? Tej kasy.
This, I'm out.
O, ile piwa kupiła baba.
Thanks. I think I'll use my credit card.
Yes. Found it. This should do it.
Okej, mąka. Płatki. I chiperki.
This is just what I need.
This is perfect.
O, akurat. To co, ulepszamy sklep? Czy jeszcze trochę?
Ja jeszcze te bym do tysiąca zrobił.
Dobra. Łącznie zarobiliśmy już prawie trzy tysiące dolarów. Ale nam pokazuje Health Inspection. Czy będzie jakaś sanepid nas nawiedzi? Lisu.
Just these.
Thanks for the quick service.
A mówiłem się umyj.
<laughs>
Just what I was after.
No, mleka trzeba dołożyć. To jest takie śmieszne, że w tym magazynie to mleko się nie psuje.
Just what I was after.
Just what I was after.
O, jak, jak ładnie powiedział goodbye jeszcze ten facet.
See you next Just these today.
Hop. I naprawdę, proszek schodzi jak ciepła bułeczka.
No.
Thanks.
Jaki ładny zachód słońca. To autentycznie ładny zachód słońca na te lady nam daje.
No.
Papieżowa. Już nie.
Let's get these scanned.
Piwo Achtung. Trzeba dołożyć.
My needs up.
Całkiem sporo. Chyba Achtung jest naszym najbardziej popularnym piwem.
Ciekawe czemu.
<laughs>
Bo może mocno kopię.
Mąka.
Just what I was after.
I proszek.
Exactly what I need.
This was on my list.
Najważniejsza rzecz.
Exactly what I need.
This
Najmniej zupa schodzi, no jestem smutny.
This is perfect.
Just what I was after.
Ciekawe smakuje twoja grzybowo...
Fasolowa.
Twoja grzyb... Tak, grzybowo osobowo pieczarkowa.
Zawiodłem się na tych ludziach.
I'm out.
Mówisz, nie znają się, nie mają gustu.
Tak. I po tej pani zamykam sklep. No, jest dwudziesta trzecia. Akurat. To będzie ostatnim klientem. Więc w sumie już mogę w tym momencie ulepszam sklep.
Mhm.
I możemy kupić na owoce rzeczy.
I co by tu zamówić? Odblokowaliśmy Birdung i Turkstetten i Aufendorf piwo. E, Aufendorfa kupię.
Jezu.
I kupmy banany. E, I jabłka może. Bo byśmy musieli potem...
Może tym razem spłyniemy w piekle.
Tak. Jeszcze musimy jakąś nową ladę tutaj, co ten regał kupić, bo parę rzeczy nowych doszło.
No.
Potem będzie trzeba znowu otworzyć sklep.
Ej!
Co? Burza! Piaskowa!
No.
My musimy, kurde, na to wychodzić. A. O. Piwo Aufendorf. Najlepsze piwo.
Tego się nie spodziewałem.
Czego? Burzy piaskowej?
Że będzie ból. No, że będzie takie coś.
No widzisz? Gra zaskakuje. Śmieci i jabłka.
No.
Śmieci. Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze zamówię. Co byś chciał? Eee, co byś chciał? Tak, kapustę czy awokado?
Awokado.
Dobra. Eee, i czego mamy mało? Po prostu pouzupełniał. Okej, dobra. To jeszcze zamówię i potem musimy chyba znowu po otworzyć sklep potem. E, Mleko to już mamy, płatki śniadaniowe. I kurde, aż strach wychodzi za to na zewnątrz teraz. Jeszcze trzeba ceny ustalić, ale, ale, ale wieje.
No.
Okej, jabłuska. Okej. Czy te jabłka nam się nie zepsują tutaj? Płatki. Mleko. Okej. I ustalmy ceny. Jabłko za dolara będzie.
Mhm.
O Jezu, banan będzie mega tani.
Ile?
dwadzieścia centów.
Ja.
No taką cenę nam dają, no. Musimy uzbierać na ten. E, no. Na ulepszenie tego, na sklepu, być więcej tych. W sumie ja bym jeszcze zamówił jedną rzecz, ale można już sklep otworzyć. E, mogę, jak chcesz, chcesz, mogę pójść na tą, na kasę.
Nie no, mogę siedzieć na razie.
Dobra, to w tym odcinku widzę, ty siedzisz, jesteś kasjerem naszym.
Tak.
Mm. Mamy troszeczkę mleka, jeszcze mamy, mamy jeszcze cztery jabłka. Czy, nie, piwo Aufendorf jest na full. Czy Schlieffena ktoś, czy Schlieffena trzeba uzupełnić? Tak. Schlieffena. O, skończyła się burza.
Tylko jak otworzyliśmy.
Tak. I ciasteczka. Boxed Pineapple Cakes.
Okej. I teraz Einzig. Okej. No płatek mamy całkiem sporo. E, dobra, może te mleka sobie dam tak. Tutaj damy piwa na jedne te. Okej. Dobra. Nikt jeszcze nadal nie pobił trzydziestu dziewięciu dolarów, to jest smutne.
Exactly what I need.
I'll be on my way now.
Ale banany to widzę zejdą szybko.
No.
Jeszcze potrzebujemy dwóch piw, nie mamy, nie?
Just what I
No małpka chce banana na to.
No, kupiłem banany. Dobra, no więc zbieramy na regał. Tutaj ustawimy kolejny regał. Myślę, że się zmieści ten regał tutaj.
That's too expensive.
O, ta lodówka jest krzywo.
Exactly what I need.
O.
Thank you. Just these, thanks.
O, teraz jest ładnie.
Just what I was after. Yes. Now
Ile potrzebujemy teraz kasy na czwarty poziom? Tysiaka potrzebujemy. Ale możemy za tysiąc pięćset powiększyć sklep.
Mhm.
Just these things.
Dobra, czy mleko poszło? Po te dwa kartony bym się pozbył.
Ile tam mówiłeś, jest rekord?
trzydzieści dziewięć.
A to nie. trzydzieści jeden i pół.
No kurde, nikt nie chce zrobić większych zakupów.
Thank you.
Um, large to. I ciach. Cztery, mam tylko pięćdziesiąt dolarów.
Exactly what I was looking for.
W sumie awokado zamówię jeszcze. I to, to i to. Starczy nam kasy na to. O, o.
Exactly what I need. That's too expensive. This is perfect.
I...
Exactly what I need.
O.
Exactly what I need. These
O, Phil się obudził.
O!
This is just what I need.
Goodbye. Just these, thanks.
This one's on my list.
To fajnie, że się obudził trochę.
Napisał do mnie dwudziesta pierwsza siedem. Dopiero czytałem.
Here's the quick checkout.
A ja tu robię mały remont.
Jezu, to jest ksywo. O.
Exactly what I need.
I dostawa.
Exactly what I need.
Jeszcze nie wiem, czy to ładnie wygląda, mówiąc szczerze.
Just these today. Thanks.
Bring these up. Exactly what I was looking for.
Okej. Jabłka.
I think I'll use my credit card.
Jabłek nikt nie kupuje. Czemu nikt jabłek nie chce kupić? Coś im gadałeś, że coś z tymi jabłkami jest nie tak, czy coś?
Tak, że nie mogą C D na nim robić.
Exactly what I was looking for.
Yes, found it.
This is just what I need.
This should do. This looks good.
Just these things.
E, dobra, teraz to. O Jezu, czemu takie ceny to daje? Okej. Mhm. I ten cukier trzeba też.
This is perfect.
Achtungi się oczywiście kończą.
Just this today.
I te pomarańczowe.
I think I'll use my credit card.
Just this. Thanks.
Just what I was after.
This is perfect.
Exactly what I need.
Achtungi. Na ladę.
Exactly what I need.
Aufendorfy.
It's too much for me. Thank you.
I potrzebujemy tego i tego.
Just what I was after. Just what I was after.
Ale wiesz co? Ja bym tutaj e, zakończył ten odcinek, Lisu.
Poczekaj, bo widzisz, że taki mam...
No to zamknijmy sklep na ten moment.
Store is closed.
A ja tu sklep zamknę, byś nie miał więcej ludzi.
Just what I was after.
Ciu, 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 ciu.
Just these.
Mąka.
Bye.
No to co? Kończymy ten odcinek tutaj, co nie?
No.
To do zobaczenia. Na razie.